Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i dzisiaj otwieramy pierwsze nagrody za ligę weekendową. Wbity jest Gold 3. Początek ligi weekendowej był nawet świetny, bo miałem 7-2 staty, myślałem już oczami, że będzie coś naprawdę, naprawdę coś więcej, coś fajnego, ale potem nastąpiła weryfikacja i dobiłem tego Golda 3 z zapasem meczów, ale z brakiem czasu. Ale jest dobrze, jest dobrze. Drużyna tygodnia jest naprawdę, naprawdę fajna. Właśnie, drużyna tygodnia. Zobaczmy drużynę tygodnia. Tak jest, drużyna tygodnia. No, Rashford, ten przód jest świetny. Rashford, Werner, Depay, ewentualnie Ederson, który by mi się wkleił ładnie tam w drużynę. No to tych czterech, jednego z tych czterech chciałbym na pewno trafić. Wernera w sumie mam Ones to Watcha, ale tego Rashforda, no Rashford i Ederson, to jeden z tych, już zmniejszmy do dwóch. To by było naprawdę, naprawdę to by było fajne, ale zobaczymy. No, nie mam jakoś wielkiego szczęścia ostatnio do paczek, także zobaczmy. Najpierw nagrody za Division Rivals. Weźmy wymienne. Może coś się uda trafić. Ranga druga. Tak jest. Trzy paczuszki. Bardzo fajnie. 2000 punktów do następnej tej jest. No to co? Przechodzimy do ligi weekendowej. Gold 3 wbity. To była najbardziej kozacka ranga FIFA 20. Mam nadzieję, że będzie to nadal zachowane. 30 koła kasy, dwie mega paczki, jedna paczka rzadkich zawodników i właśnie player piki. No. Zobaczmy. Chociaż coś, żeby było grywalne. Proszę, zobaczmy. Pierwszy player pick. I Zlatan Ibrahimowicz. Tak jest. Tak jest, mamy dzika. No to bezkonkurencyjny Zlatan Ibrahimowicz. Mamy ikonę od razu. Pięknie. Teraz jeszcze Marcus Rashford albo Ederson. I będziemy w domu. Zobaczmy. No nie mamy, ale mamy. Weźmy, weźmy, weźmy.
No nie, nie będziemy kombinować, weźmiemy Delaniego. Chociaż 80 tempa. To są moje player piki i Zlatan Ibrahimowicz. 90 strzału, 80 fizyczności. Nie domaga z prędkością, ale coś z tym zrobimy. Chociaż troszeczkę. Ale to jest Ibrahimowicz. Jestem zadowolony, jestem zadowolony. 85, 84. Spoko. Przechodzimy do paczek. I w paczkach mamy 11 paczek. Mamy najpierw tą najsłabszą, od razu cykniemy. 11 paczek do wyboru. Kawka zrobiona. Miałem mówić, że będą ekrany, a tam nie zwróciłem uwagi, że nawet świecącej nie było. No dobra, to do klubu. To tu, to tu, to tu. Wszystkie są wymienne, także fajnie by było coś trafić. Co my tutaj mamy? Aha, mamy jeszcze te złote paczki. To może najpierw otwórzmy te złote paczki. Sobie zrobiłem, żeby po prostu sobie sprawdzić, czy coś idzie w tym trafić. Ktoś tam pisał, że kozackie karty w tym trafiał, ale kozacka to ona u mnie nie będzie. Diaz 78. Tak, strach pomyśleć, co będzie z drugiej strony. Duplikat. Zobaczmy drugą tą rzadką paczkę. Co tam ciekawego nam się... Może jest przynajmniej świecąca. Już plus. Bez ekranów. I to będzie Nkulu. O! Karta z Champions League jak najbardziej. Jak najbardziej nam się przyda. No dobra, przechodzimy do tych trochę większych paczek. Tu mamy 12, 12, 12, 12. Teraz mieszana paczka piłkarzy Prime. Chciałbym takiego Rashforda trafić. Albo chociaż Edersona. Bez walkoutu. Bez ekranów. Rebić. Już mamy zgranie z Ibrahimowiciem. O, to takie fajne pomieszanie tego, jakby zmieszał z tym. Dodał mu brodę. Kozacki zawodnik by był. Ale to na inną historię.
Mała paczka rzadkich piłkarzy. Jest to za SBC, tam mówili, że coś tam ciekawego trafiali. Może my też. Jest na pewno świecąca? Jest walkout! Jest walkout. Teraz dobra flaga, dobra flaga. Hiszpania. LS. To jest ten, o Jezus, Sociedad. Taka dziwna nazwa. Oyarzabal. Ale mamy informa 86. Witamy pana. Tak jest. Walkoucik jest. I jeszcze Alex Telles w Manchesterze. A to jest niewymienne. Martinez. No spoko. On się tam na pewno nam do czegoś przyda. Uuu, ten niewymienny w ogóle. A ten pan wymienny, czyli chociaż jednego. Jest spoko. Jest walkoucik. Może teraz... A jedną megapakę otworzymy. Tutaj jest misz. Misz masz, bo będzie dużo tych kart. Jest świecąca. Jakieś ekrany, nie? Bez ekranów. I mamy Dembele. Wolałbym tego z Barcelony na skrzydło wymiennego. Jeszcze Thuram, Antony. Strój Getafe. O, tu się nam posypało tych. To tutaj, to tutaj. I lecimy dalej. Jeszcze tą jedną megapaczkę otworzymy, bo tam są karty jednorazowe, także nie spodziewam się tam nic szczególnego. Świecąca jest, bez walkoutu i bez ekranów. Także megapaki nam nie siedzą, ewidentnie, ale Rodrigo całkiem spoko. Na początku nawet by był dużo warty, teraz to już chyba nie jest. To jest 19 koła. No nieźle. To tam, to tu, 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 tu. No dobra. Teraz przechodzimy. Tamto sobie zostawimy na koniec. To teraz paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Tu będą srebrni, tu będą złoci i tu będzie walkout. Nie no, za bardzo bym chciał. Ale będą chyba ekrany, bo tak coś tam prześwitało. Tak jest. Francja, lewa pomoc, Lille i kolejny Inform. Fajnie. Bamba trafiony 82. Kolejny Inform do kolekcji. Można być zadowolonym. Jeszcze Van den Beek. Ouu. Ty gościu. Tam słuchałem, że ty niezłe recenzje zbierasz, to sprawdzimy. Sprawdzimy. To teraz jeszcze kolega z Rashforda z Manchesteru ściągnie i będzie wszystko. Trzy paki do końca, także zobaczmy, co następne nam się trafi.
Uuu, nie ma nic. No niestety. Pierwsza paka nic. Holmst. Aouar, Bakayoko. My mamy tu Davisa. Nieźle. Nie jest źle. Dwie paki do końca. I zobaczmy. Czy jeszcze coś będzie na koniec? Bez walkoutu, bez ekranów. Campbell. 81. Może być. Jeszcze Abraham. Pomarańczowe te. Robben. Ostatnia paka. Zobaczmy, czy coś jeszcze będzie. Naprawdę na te otwieranie nie ma co narzekać. Były fajne trafy. Długo się ładowało. Może coś. Nie. Ajajaj. I co mamy na koniec? Bajego. Bailey. Z Bayernu Leverkusen. White'a. Tragedii nie ma. Jeszcze wam pokażę skład. Tak wygląda mój skład na ligę weekendową. W sumie bez większych zmian. Na ławkę doszedł Ibra. No jeszcze spróbuję zmienić bramkarza. Chociaż no to nie wygląda tak źle. Gra mi się nim całkiem, całkiem dobrze. Nawet asystę zaliczył. Także zobaczymy. Może tego Edersona uda się jakoś ogarnąć kasę na niego, dozbierać. Zobaczymy. Tak na pewno to będzie wyglądało. Bez jakichś tam większych przetasowań. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Z player picków jestem zadowolony. Wysoko ocenione były, bo był i 84, i 85, także nie ma co narzekać. Jeszcze kilka informów wpadło nam z paczek, także jak na pierwszą ligę weekendową za Golda 3, gdzie naprawdę widziałem, że za elitę były dużo słabsze te player picki, także mogę być zadowolony. I zobaczymy, jak pójdzie w następnej lidze weekendowej, zobaczymy, jak będzie z czasem, ale myślę, że damy radę i wam przedstawię później zmiany. No bo postaram się właśnie ten blok defensywny trochę poprawić. Mam nadzieję, że się jakoś to troszeczkę uda. Na tą chwilę dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!